Przed chwilą zostały zaprezentowane Państwu ogólne zasady programu Lekkoatletyka dla każdego. Widzieliśmy też zestawy ćwiczeń, które możemy wykonywać sami w domu. A teraz chcielibyśmy, a mówiąc chcielibyśmy, mam na myśli panią Katarzynę Żywczyk z Nestle Polska S.A. oraz pana Sebastiana Chmarę, który już wcześniej tutaj z nami był, przedstawić Państwu takie bardziej szczegółowe założenia tej akcji społecznej Lekkoatletyka dla każdego. Szanowni Państwo, oddaję głos.
Dziękujemy. Tak jak tutaj pani nas pięknie zapowiedziała, zaprezentujemy program Lekkoatletyka dla każdego, ale również wyniki badania. Pokrótce omówię dzisiejszą prezentację. Najpierw przybliżymy właśnie program Lekkoatletyka dla każdego, a następnie omówimy badanie, które zostało zrealizowane we wrześniu 2020 roku, które pokazało nam, jak pandemia wpłynęła na dzieci w kontekście nawyków żywieniowych i w kontekście aktywności fizycznej oraz jak wpłynęła również na ich ogólny dobrostan.
No i to, co Państwu obiecałem już jakiś czas temu. Lekkoatletyka dla każdego to program, który powstał w roku 2014, a ideą tego programu przede wszystkim było upowszechnianie sportu. No i upowszechnianie sportu wśród najmłodszych, wśród dzieci, no teraz też młodzieży, bo jak zaczynaliśmy naszą akcję, to objęliśmy tym programem dzieci od klasy czwartej do klasy szóstej, także dziesięciolatków, jedenastolatków i dwunastolatków. Później ten program nam ewoluował i zaczęliśmy pracować z dziećmi starszymi, a dzisiaj to jest od czwartej klasy właściwie do końca szkoły podstawowej, czyli do klasy ósmej. Też zdarza się, że obejmujemy opieką również dzieci starsze, ale co ważne, że ten program przede wszystkim jest programem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki i właściwie program Lekkoatletyka dla każdego to podstawa piramidy, bo kończymy na tym szkoleniu najwyższym, ukierunkowanym. No dzisiaj mieliśmy okazję ćwiczyć wspólnie z Kornelią Lesiewicz, z Małgosią Hołub-Kowalik, czyli olimpijkami i to jest oczywiście to marzenie, myślę, każdego dziecka. Natomiast co najważniejsze, takie stare przysłowie, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Chcemy przekazać już jak najwięcej tych nawyków właśnie dzieciakom najmłodszych. Program przede wszystkim finansowany jest przez wcześniej Ministerstwo Sportu i Turystyki, teraz przez Ministerstwo Dziedzictwa Narodowego, przepraszam, Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Oczywiście dziękujemy firmie Nestle, bo jest z nami od samego początku i firma Nestle w tym programie zajęła się tą rolą czy tym obszarem dla nas szalenie, szalenie ważnym i też trochę obcym, bo żywienie w sporcie jest elementem bardzo ważnym, tak jak w sporcie ważny jest odpoczynek, żywienie. Trening oczywiście jest szalenie istotny, natomiast bez tych elementów nie ma mowy w ogóle o mistrzostwie sportowym, ale też o tym, żeby komfortowo sport uprawiać. Jeżeli nie będziemy się dobrze odżywiali, to możemy ćwiczyć systematycznie, możemy ćwiczyć bardzo mądrze i niewiele z tego będzie. Zatem mamy w tym obszarze już partnera, który się tym zajmuje. Na czym polega program? Program to przede wszystkim systematyczne zajęcia dla najmłodszych, co ważne, darmowe zajęcia dla najmłodszych. Można ćwiczyć nawet do 5 razy w tygodniu. Mamy dzisiaj zatrudnionych ponad 600 trenerów w całej Polsce, którzy w każdym województwie oferują zajęcia treningowe, zajęcia szkoleniowe dla najmłodszych. I to jest podstawa. Tam dzieci uczą się prawidłowych form ruchu. Tam przede wszystkim nabywają nawyk systematycznej pracy treningowej, bo systematyka, tak jak tutaj wiele razy już dzisiaj zostało powiedziane, jest najważniejsza. Prowadzimy też regularnie z naszymi dziećmi warsztaty edukacyjne, więc oczywiście zajęcia ruchowe, takie ukierunkowane też już w wielu obszarach, ale też edukacja żywieniowa, no bo dzisiaj dostęp do różnych form żywienia, tak to kolokwialnie nazwę, jest powszechny. Dzieci dojadają, przejadają i efektem tego jest otyłość i wiele też innych rzeczy, z którymi staramy się walczyć. Nasze te warsztaty mają w sposób szalenie prosty, taki dostępny dla najmłodszych, pokazać, co trzeba robić, na co zwracać uwagę. Też staramy się edukować rodziców, bo czasami też jest tak, a myślę, że nawet powszechnie jest tak, że rodzice nie do końca zdają sobie sprawę, że to, co jest w domu na stole, nie do końca jest zgodne ze sztuką.
Tak.
Oczywiście nie jest to zadanie dla nas łatwe, ale staramy się, żeby przede wszystkim był to przekaz dostępny, przekaz dla każdego zrozumiały, nie tylko dla dzieci, ale również dla rodziców, którzy, jak zresztą Państwo wiecie, odgrywają szalenie istotną rolę w wychowaniu dziecka.
Kształtują te nawyki.
Tak. I teraz liczby, o których chciałbym powiedzieć. Jesteśmy z nich dumni, bo od początku samego projektu ponad 500 000 dzieci było tym projektem objętych, ale ja mówię tutaj o tych dzieciach, które zetknęły się z programem, które ćwiczą systematycznie. Natomiast my oprócz tego organizujemy imprezy sportowe. Jesteśmy obecni na tych najważniejszych imprezach, gdzie kibice, którzy przychodzą z najmłodszymi, mogą się z programem zetknąć. Mówimy też o zawodach masowych dla dzieciaków i tutaj w tej pierwszej liczbie te dzieci nie są wykazane, także sam kontakt z programem Lekkoatletyka dla każdego jest zdecydowanie, zdecydowanie większy. Jesteśmy obecni w ponad 1300 20 szkołach. Oczywiście to się zmienia w zależności od tego, gdzie są nasi trenerzy, natomiast cały czas program ewoluuje.
Zaangażowania.
My cały czas mamy oczywiście większe ambicje. Tak jak mówiłem, teraz w tym roku popandemicznym, trudnym, trochę liczba trenerów nam spadła, natomiast mieliśmy już ponad 800. Cel jest taki, żebyśmy w ciągu kolejnych kilku lat mieli powyżej 1000, nawet 1200 szkoleniowców w całej Polsce. Oczywiście to jest uzależnione od wielu elementów, zwłaszcza ten element szalenie ważny, czyli finansowy. On nas troszeczkę ogranicza, ale jestem przekonany, że będziemy powoli w stanie ten cel zrealizować. No i to tak ogólnie chyba wszystko na temat samego programu. Później ja również się odniosę do tej części badań, w której będziemy mówili o wysiłku fizycznym.
Tak.
Natomiast teraz oddaję Tobie głos.
Tak jak na początku powiedziałam, badanie było zrealizowane we wrześniu 2020 roku. Chcieliśmy ocenić, jak te dzieci, które na co dzień są aktywne w programie, radziły sobie podczas pandemii i też jak wypadali na ich tle rówieśnicy, którzy na co dzień nie są aktywni. Badanie przebiegało jakby w podziale na dwie grupy i pierwszą stanowiły właśnie dzieci z programu LDK, to było 1062 osoby. I następnie po przeanalizowaniu klub Kantar dobrał dla nas jakby grupę kontrolną i w podziale na wiek, wielkość miejscowości oraz region zostało przeprowadzone to badanie. Tutaj też oczywiście forma badania była online, ponieważ mamy warunki pandemiczne i też to, co warto podkreślić, to badanie to było skierowane do rodziców. Więc parę słów teraz o tych rodzicach. Większość stanowiły kobiety i około 80% rodziców było powyżej 36 roku życia. I rodzice jakby dzieci biorących udział w programie częściej posiadają wykształcenie wyższe. Jeżeli chodzi o dane demograficzne, to tutaj widzimy, że większość rodzin zarówno z programu, jak i z grupy kontrolnej to były osoby z rodzin czteroosobowych i większość badanych pochodziła z mniejszych miast. Mamy tutaj przekrój szeroki, jeżeli chodzi o województwa, ale dominowało województwo mazowieckie i świętokrzyskie. Teraz parę słów o wynikach tego badania. Pokazało ono nam, że dzieci biorące udział w programie mają bardziej urozmaiconą dietę. I jeżeli chodzi o codzienne spożycie owoców, warzyw, produktów mlecznych, to tutaj zdecydowanie dzieci z programu LDK wypadały lepiej. 52% deklarowało codzienne spożycie owoców, 41% warzyw i 33% produktów mlecznych. I widzimy, że ta różnica jest około 20%, więc jest to znacząca różnica, czyli ta edukacja jest przekładana na praktykę, co nas cieszy. W zestawieniu tygodniowym tutaj również widać znaczącą różnicę, to jest mniej więcej 20%. Mamy odpowiednio 96, 91, 87% w grupie dzieci z programu versus właśnie 75, 71, 67. To są takie może suche liczby, no ale widzimy, że nawet jakby w kontekście całego tygodnia to spożycie było zbyt niskie.
Jeżeli chodzi o spożycie wody mineralnej, to tutaj również dzieci z programu LDK wypadały zdecydowanie lepiej. 73% deklarowało codzienne spożycie wody i co ważne, 81% spożywało ją w odpowiedniej ilości. To mowa tutaj o dzieciach z programu. Natomiast bardzo niepokojący jest fakt, że niespełna połowa dzieci pije wodę każdego dnia. I tutaj również ta ilość była też mocno niepokojąca, bo to tylko 63% dzieci pije tą wodę w odpowiedniej ilości. Jeżeli chodzi o spożycie w pozostałych grupach produktów spożywczych, to warto zwrócić jeszcze uwagę na wysokie spożycie jasnego pieczywa, wędlin, a bardzo niskie spożycie produktów zbożowych pełnoziarnistych. Mamy niskie spożycie kasz czy ciemnego pieczywa, bardzo niskie spożycie ryb i nasion roślin strączkowych. Tutaj w każdej jakby z tych grup jest to niepokojące. Co nas martwi, to też to, że 12% dzieci deklaruje codzienne spożycie słodyczy i ciast, więc tutaj też jest to obszar do poprawy. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie tej części, to tutaj naprawdę widzimy, że edukacja w zakresie prawidłowego odżywiania ma sens, bo dzieci, które brały udział w programie, miały bardziej urozmaiconą dietę. Tak jak wspomniałam, częściej sięgały po owoce, warzywa i przetwory mleczne. To, co istotne, to również te dzieci rzadziej podjadały. 77% dzieci nieaktywnych deklarowało, że spożywa maksymalnie 4 posiłki w ciągu dnia, więc to jest bardzo niepokojące. Tutaj w grupie dzieci z programu LDK to było tylko 60%, także widzimy, że ta różnica też była znacząca. 42% dzieci nieaktywnych podjada pomiędzy posiłkami. W programie to jest 30%, więc też widzimy, że ta systematyczna edukacja, to powtarzanie przynosi efekty. No i też to, co warto podkreślić i o czym mówił Sebastian, ci rodzice są bardziej świadomi. Oni zgadzali się zdecydowanie z takim stwierdzeniem, że właśnie aktywność fizyczna, prawidłowe nawyki żywieniowe mają wpływ na zdrowie i na rozwój ich dzieci. Natomiast rodzice dzieci nieaktywnych deklarowali, że nie uważają tych czynników wcale za istotne. To jest mocno niepokojące, bo w czasie pandemii wzrosło jakby przygotowanie posiłków w domu tutaj i jakby przekłada się to też na tą praktykę. Co warto jeszcze, myślę, podkreślić, to to, że przed pandemią dzieci z programu LDK najczęściej jadały posiłki w domu, ewentualnie w stołówkach szkolnych, natomiast w okresie pandemii to się przełożyło stricte na posiłki w domu. Natomiast w grupie dzieci nieaktywnych bardzo duży odsetek stanowiły posiłki gotowe. I tutaj zarówno przed pandemią, jak i w trakcie pandemii ten trend był obserwowalny.
Nad czym jeszcze musimy popracować? To, o czym już trochę wspomniałam, czyli zbyt mało pieczywa pełnoziarnistego i kasz, niskie spożycie ryb, roślin strączkowych i warzywa i owoce wciąż są spożywane za rzadko. Mimo że dzieci z programu LDK wypadały tutaj lepiej, no to zależy nam na tym, by faktycznie te warzywa i owoce pojawiały się w większej ilości. Koniecznie też tutaj musimy podkreślić to niskie spożycie wody, bo naprawdę 30% dzieci wypija mniej niż litr wody dziennie. To jest bardzo, bardzo niepokojąca informacja. Mówię tutaj właśnie o tych dzieciach nieaktywnych. I teraz Sebastian jeszcze tutaj proszę przybliż nam temat
Wyniki aktywności fizycznej. Drodzy Państwo, tutaj się niewiele będzie różnić, bo widzieliśmy już w tej części żywieniowej, że dzieci z programu LDK mają i rodzice zwłaszcza mają zdecydowanie większą świadomość i ta świadomość przekłada się na wyniki naszych badań. I jeśli chodzi o pandemię, właściwie pandemia dotknęła wszystkich, nawet tych, którzy mają tę świadomość, jak ważna jest aktywność fizyczna. Z czego to wynika? No przede wszystkim pierwszy okres pandemii to był taki czas, że nic nie było wiadomo, że zamykane były obiekty sportowe, dostęp tak naprawdę do infrastruktury sportowej był w dużym stopniu ograniczony. Był przecież moment, że nawet nie można było wyjść do lasu, stąd też ta aktywność fizyczna spadała również wśród tej grupy dzieciaków objętych programem LDK. Natomiast to badanie też pokazało, że pomimo tego spadła ta aktywność nieznacznie. Tutaj widzicie Państwo dwa porównania dziennej aktywności fizycznej przed pandemią i po pandemii. Oczywiście widać tę różnicę, natomiast mimo wszystko byliśmy bardzo zadowoleni, ponieważ myśmy też potrzebowali trochę czasu, żeby przygotować i zmienić jakby jakość tej aktywności fizycznej. Musieliśmy przenieść się do mniejszych obszarów i dostosować.
dostosować.
Dzisiaj też pokazaliśmy Państwu, jak to można zrobić, wykorzystując niewielką przestrzeń. Także bardzo szybko żeśmy się tutaj zmienili. Mieliśmy oferty internetowe, nasze dzieci mogły korzystać z takich treningów już gotowych, przygotowanych, prowadzonych przez autorytety sportowe, co ważne, no bo oczywiście wykorzystywaliśmy do tego naszych sportowców, nasze gwiazdy, no i też oczywiście to miało bardzo pozytywny wpływ na ilość. Można już kolejny slajd, poproszę.
Jeszcze dodam tylko, że oprócz właśnie tych treningów też przełożyliśmy tutaj na warsztaty online, jeżeli chodzi o zakres żywienia, żeby też dać tym dzieciom możliwość uczestnictwa.
Tak jest. No oczywiście to też spowodowało, że dzieci zdecydowanie większą ilość czasu spędzały przed monitorami, no ale taki był czas, też innego wyjścia w tym momencie nie było. Jeszcze możemy wrócić do tego poprzedniego slajdu. Tutaj mamy jakby średni czas długości aktywności fizycznej. Zwróćcie Państwo uwagę, że przed pandemią średnia dzienna to było powyżej 80 minut, jeżeli mówimy o dzieciach z LDK. To już jest sporo. 80 minut dziennie To półtorej godziny, także właściwie taka bardzo optymalna jednostka treningowa, która jeżeli byłaby rzeczywiście systematycznie wykonywana, to myślę, że my byśmy tutaj dzisiaj byli o wiele bardziej spokojni i pewnie w wielu obszarach nie mielibyśmy o czym mówić. Ale niestety tak nie jest. To dotyczy tylko i wyłącznie tej grupy, która ma systematyczną opiekę, która jest świadoma tego, co robi. I też myślę, że dość duża grupa z tych dzieci to są dzieci, które marzą o karierze sportowej później. To nie jest tak do końca, że tylko mówimy o upowszechnianiu, o systematycznym ruchu, ale to jest też ważne, że większość tych osób, które rozpoczynają i mają kontakt ze sportem, później to zostaje. Nawet ci, którzy kończą kariery sportowe, dbają o to, żeby amatorsko sport uprawiać, więc to jest też szalenie istotne. No i czas pandemii, tu widzicie Państwo tę prawą stronę ekranu, tu rzeczywiście dość istotnie spadło, bo 30 minut dziennie mniej, to jest dużo. No ale
Ale nadal i tak godzina, więc versus 30 minuty.
był taki czas, jaki był, więc absolutnie sobie z tego zdajemy sprawę. Natomiast wyraźnie tutaj widać, że pomimo tego ta godzina pozostała. A to jest też dużo. I tutaj myślę, że jeżeli chodzi o nasze dzieci, to możemy być spokojni. I to, co nas bardzo martwiło, czyli tutaj już ten kolejny slajd to pokazuje, co spowodowała pandemia. Pandemia spowodowała to, że dzieci musiały usiąść przed monitorem, no bo edukacja, która była tylko i wyłącznie w ten sposób prowadzona. Do tego jeszcze to, z czym walczymy, czyli ten czas spędzany przed komputerem normalnie, gdy były zajęcia szkolne prowadzone w sposób standardowy, to dzieciaki i tak wracając do domu siadały przed monitorem, więc istotnie to wszystko się wydłużyło. No i to spowodowało, że rzeczywiście tutaj to badanie to istotnie uwidoczniło. Natomiast ważne jest to, że świadomość rodziców, że to się dzieje, jest. I większa świadomość właśnie tych rodziców, którzy mają dzieciaki w programie LDK. Więc zdajemy sobie sprawę z problemu, a jak zdajemy sobie sprawę z problemu, to połowa sukcesu, no bo szukamy rozwiązań i oczywiście program te rozwiązania daje. Jeżeli chodzi o przeszkody w podejmowaniu aktywności fizycznej, tutaj proszę zwrócić uwagę na jeden element, że większość biorących udział w programie stwierdziła, że nie ma przeszkód, jeżeli chodzi o podejmowanie aktywności fizycznej w obszarze dostępności do tej aktywności. A to jest nasz podstawowy cel, czyli staramy się, żeby dostępność do naszych szkoleniowców, do oferty sportowej była jak największa. I dzisiaj, co się okazuje, że to nie jest problem. Problem jest w nas. My sami po prostu musimy w sobie wytworzyć tę świadomość, tę taką codzienną ochotę na to, aby z wysiłkiem fizycznym się zetknąć, a z dostępnością, jak widzimy, problemów nie ma.
Tak, powoli kończy nam się czas, więc ja jeszcze dosłownie dwa słowa odnośnie dobrostanu dzieci, bo tak jak Sebastian powiedział i też na pewno Państwo o tym wiecie, ten negatywny wpływ był ogromny i tutaj zarówno pogorszenie kondycji fizycznej, psychicznej, no i ten zbyt długi czas przed ekranem. Rodzice dostrzegali też plusy, czyli więcej czasu wspólnego z rodziną, niemniej jednak negatywy przeważały. Ale co ważne, to jakby to badanie potwierdziło takie stwierdzenie, że aktywność fizyczna wpływa również na taki dobrostan psychiczny, bo chociaż dzieci z programu LDK bardziej odczuwały ten brak aktywności fizycznej w czasie pandemii, to lepiej radziły sobie z tą sytuacją. Jeżeli chodzi o trudność w nauce, niepokój, apatia, tutaj rodzice pokazywali, że te dzieci rzadziej cierpiały z powodu takich dolegliwości. Także myślę, że to jest taka ważna wskazówka, żebyśmy zadbali o aktywność fizyczną, o prawidłowe odżywianie, o relacje z rówieśnikami, bo ten czas cały czas trwa i jest to potrzebne, żeby wzmocnić dzieci i nie tylko. Dziękujemy za uwagę i też oczywiście zapraszamy do udziału w programie.
No oczywiście www.lekkoatletyka dlakażdego.pl. Jesteśmy obecni w całej Polsce, to ważne. Można nas znaleźć, mamy trenerów, mamy doświadczony niesamowicie personel, który wie, co robić. Zatem pomyślmy o naszych dzieciach, to co powiedziała Kasia, bo to jest szalenie ważne.
Dziękuję serdecznie. No co ja mam powiedzieć? No gratuluję, po prostu fenomenalny program. Naprawdę życzę, żebyście się Państwo rozwijali. Może jeszcze jakieś dodatkowe inicjatywy podejmowali, bo naprawdę mało jest takich inicjatyw i to jest potrzebne. Ja tylko tak Pani Kasiu powiem do tego pozytywu, że tam rodzice twierdzili, że to jest więcej czasu spędzonego z rodziną w lockdownie. Ja tutaj wiem, że tak różnie to bywało, jak tego czasu z rodziną było za dużo.
I ja chciałam jeszcze powiedzieć, że w negatywach było, że z kolei 20% deklarowało, że częściej dochodziło do różnych spięć czy trudnych sytuacji domowych, więc to też ten czas różnie się tam...
Bo... Tak, to też już tak oczywiście bez przymrużeniem oka, no śmiesznie.
Ale wiecie co, ruch też rozładowuje spięcia i
To prawda.
Zdecydowanie.
emocje, zatem ruch jest receptą na wszystko.
Tak,
Dla całej rodziny.
Moi Państwo, ruszajmy się, dbajmy o to i
ja to potwierdzam na własnym przykładzie, ponieważ ja jak się stresuję, jak już mam dosyć, to biegam, ćwiczę, tak.
samotny bieg.
I to jest.
Świetne rozwiązanie.
Zdecydowanie tak. Także zapraszam na czat z Państwem, bo na pewno będą osoby, które będą chciały dopytać jeszcze o program, być może jeszcze dodatkowo o jakieś ćwiczenia albo o inne aspekty też żywieniowe. Także zapraszam na czat z Panią Kasią i z Panem Sebastianem, a Państwu serdecznie dziękuję i jeszcze raz gratuluję i jeszcze więcej zapału i jeszcze więcej takich programów.
Dziękujemy
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
bardzo. Państwu również dziękujemy za cierpliwość i wysłuchanie i oczywiście zapraszamy i zachęcamy. Do usłyszenia i do zobaczenia.